Historie piłkarzy często są pełne niezwykłych zwrotów akcji, ale często to, co spożywają, odgrywa kluczową rolę w ich karierach i zdrowiu. W tym filmie przyjrzymy się kilku ciekawym przykładom, jak dieta może mieć wpływ na życie i karierę zawodowych piłkarzy. Odkryjemy, jak Lionel Messi, Max Kruse, Jamie Vardy i Robert Lewandowski zmienili swoje podejście do jedzenia i jak to wpłynęło na ich sukcesy na boisku. Większość piłkarzy je zdrowo, ale dieta Messiego prawie go zabiła w dwa tysiące trzecim roku, kiedy Messi przybył do Barcelony. Mimo że był zawodowym piłkarzem, był jak każdy inny osiemnastoletni dzieciak. Jedzenie zdrowo było najmniejszym z jego zmartwień. Był uzależniony od fast foodów, pizzy, cukierków i ciasteczek. Z biegiem lat jego stan zdrowia tylko się pogarszał. Krążą plotki, że nie znosił warzyw i owoców do tego stopnia, że jeśli ktoś umieścił na jego talerzu warzywa lub owoce, Messi dosłownie wychodził z pokoju. Po siłowni zamiast sięgać po wodę lub koktajl proteinowy wybierał Coca-Colę. Messi nie mógł wytrzymać ani jednego dnia bez tego napoju, a co jest szalone, wciąż stawał się jednym z najlepszych graczy. Leo zaczął coraz gorzej się czuć, więc odwiedził swojego lekarza i wyjaśnił, jak złe śmieciowe jedzenie przejmuje jego życie i w tym momencie Messi i lekarze zdali sobie sprawę, że jeśli nie zmieni swojej diety, jego kariera zaraz się skończy. Zaczęło się od Barcelony, która usunęła wszystkie automaty ze swojego klubu, a piłkarz zatrudnił na stałe dietetyka. Jamie Vardy, jeden z najlepszych angielskich napastników. W swojej autobiografii podzielił się dietą, która, jak sądzi, gwarantuje mu sukces. Vardy tuż po przebudzeniu sięga po puszkę Red Bulla, którą wypija w czasie trzydziestu sekund. Na śniadanie je omlet z serem żółtym, szynką i popija go puszką Red Bulla. Przed meczem potrzebuje on zastrzyku energii. Podwójne espresso i trzecia puszka Red Bulla to jego tajne składniki do sukcesu. A co z alkoholem? Czy rzeczywiście piłka i alkohol idą w parze? Jamie zdradził, że na dobry sen przed meczem sięga po kieliszek wina. Szalona dieta Maxa Kruse dosłownie wyrzuciła go z futbolu. W dwa tysiące szesnastym roku Max był w tarapatach podczas gry dla Wolfsburga. Jego życie rozpadało się. Zaczęło się od hazardu do kradzieży czyjegoś telefonu, który zrobił mu zdjęcie. Trener Max, aby wszystko naprawił. Max nie tylko jadł niezdrowo, ale miał dziwną obsesję. Ten człowiek dosłownie nie mógł zjeść ani jednego posiłku bez Nutelli. Niestety Max nie wykorzystał swojej szansy i Wolfsburg wyrzucił go z klubu oraz nałożył na niego dwadzieścia osiem tysięcy grzywny. Lewandowski był słabym siedemnastolatkiem z chudymi nogami, mimo że kończył występy w trzeciej lidze z piętnastoma golami. Legia Warszawa patrzyła na niego jak na ciężar, więc wypuściła go. Lewandowski postanowił obliczyć swoje życie do perfekcji. Mówię o eksperymentach z dietą i snem. W dwa tysiące siódmym roku poznał Anię, która pomogła mu stać się maszyną. Nie możemy zapomnieć o Cristiano Ronaldo, który jest znany z surowej diety. Jego nieustępliwość i zaangażowanie w ćwiczenia oraz zdrowe odżywianie sprawiły, że jest jednym z najlepszych piłkarzy wszechczasów.